Wiemy, że jest lato, wiemy, jest ciepło, a my proponujemy coś, co w sumie chyba nie jest na lato, bo będzie smażone, ale
Jest ciepło, jest gorąco. Nie jest na lato, a jak chodzicie na wegańskie fast foody, to co jecie najczęściej?
falafele.
Ale nasz falafel będzie trochę inny, ponieważ będzie bardziej sezonowy niż ten falafel tradycyjny, który jest ogólnosezonowy, bo ten będzie bobowy. Falafel z bobem, wegański, bezglutenowy.
Ale może być robiony falafel z bobu suszonego albo ze świeżego. My korzystamy właśnie z tego, że jest lato, że jest sezon na bób,
Także możecie po sezonie robić również naszego falafela z bobu suszonego.
gdyż falafel z bobu jest równie tradycyjnym falafelem jak ten z ciecierzycy. On jest tradycyjny w Egipcie, ale my z Egiptu przywozimy większość tych właśnie takich tradycyjnych arabskich dań, tak jak chociażby hummus. Nasz pierwszy raz jedliśmy właśnie w Egipcie.
Nasz hummus tutaj, nad Joli głową.
Tak więc mamy świeży bób i niektórzy mówią, żeby ten bób moczyć.
Świeży bób.
Jednak naszym zdaniem świeżego bobu nie trzeba moczyć.
Zdejmujemy skórkę.
Ja pomogę sobie nożem. Chcesz malutki nożyk?
Tak, poproszę.
Ty dostaniesz ten większy.
Malutki, ale większy.
Najprościej przekroić na pół ziarenko, wtedy skórka wyskakuje. Tak naprawdę to nie moda przyciągnęła nas do falafeli z bobu, tylko względy trawienne, że tak bym rzekła, dlatego że my robiliśmy trawię ciecierzycę, ale chodzi o to, że z takiej ciecierzycy, którą się tylko namacza i później smaży falafele, one mi bardzo długo leżały na żołądku i później bardzo cierpiałam po tym, chociaż falafele bardzo lubiłam.
Nie trawisz ciecierzycy?
I dopiero gdy spróbowaliśmy falafela zrobić z bobu, okazało się, że taki z bobu świeżego jest po prostu lekkostrawny. No, może lekkostrawny to za dużo powiedziane.
Może przesadzamy <laughs> troszeczkę. Jeśli lubicie bób i chcecie poznać nasze sposoby na bób, to pamiętajcie, że przygotowaliśmy dla Was całą playlistę różnych rzeczy, które z bobu wykonaliśmy w tej pracowni kulinarnej. Znajdziecie ją tutaj nad Joli głową. A jeśli podoba Wam się odcinek na nasz falafel z bobem, możecie go polubić, zasubskrybować kanał, jeśli macie jeszcze zaległość w tej kwestii. I wtedy, gdy zasubskrybujecie ten kanał, możecie nacisnąć ten dzwoneczek, który znajduje się tutaj na dole. I w tym momencie zawsze otrzymacie powiadomienie, że coś nowego wydarzyło się w naszej wegańskiej i bezglutenowej kuchni, tłumaczonej również na język angielski. Możecie ją komentować, tę kuchnię, Na Facebooku, na Instagramie, na YouTubie. Zawsze odpowiadamy, zadawajcie pytania. Zgłaszajcie, jakie macie zapotrzebowanie na nowe odcinki i na pewno się do tego odniesiemy. Pamiętajcie także, że odbywają się live'y na Facebooku. Mamy dla Was niespodzianki e-bookowe. Będą też szkolenia i webinary, a o tym wszystkim informujemy Was poniżej w opisie.
Słuchajcie, jeżeli chcecie, możecie spróbować zrobić takie falafele z bobu ze skórką, ale myślę, że wtedy dużo trudniej będą się sklejać i te skórki na pewno nie będą lekkostrawne. Ale no, kto wie, może komuś to pasuje, może komuś to odpowiadać. Moim zdaniem podczas smażenia taka skórka pozostanie sztywna, twarda i te falafele będą, że tak powiem, razowe. Dwa ostatnie.
A łupinki, co z nimi zrobimy? Trafią do kompostownika na naszej działce. W tym roku jeszcze na działce nie mamy własnego bobu, ale w przyszłym roku następny sezon należy do nas.
Nie, za późno się zorientowaliśmy, ale mamy dynie, mamy ogórki, mamy pomidory i będziemy mieli fasolniki chińskie, fasole, grochy. Takie rzeczy będziemy mieli.
O tak, zabieramy się za przygotowanie bobu.
Mielimy.
Miksujemy.
Zrobimy to tak trochę pulsacyjnie, żeby nie zmiksować na całkowitą miazgę.
A ja idę po zieleninę do lodówki, ponieważ falafel to nie tylko bób. Zieleninę odkładamy na bok i rozgrzewamy olej na patelni lub w garnku do smażenia.
Zmiksowany bób przerzucamy do większej miski, gdyż wylądują tu jeszcze wszystkie zieleniny, a będzie ich dużo.
Zaczynamy od świeżej pietruszki
Trzymam ją w osobnym pojemniku, oczywiście pod ręcznikiem.
wilgotnym ręcznikiem.
Daj mi tak, o może jeszcze troszeczkę dużo.
Tyle. Jeszcze trochę. Proszę.
Zieleninki będzie dużo.
Dużo, dużo, dużo. Resztę pakujemy.
Te sztywne gałązki zostawimy sobie do gotowania zupy, a resztę posiekamy.
Przykrywamy. Wyjmujemy kolendrę, która jest u nas przechowywana w mniejszej ilości niż pietruszka i trzymamy ją razem z miętą. Dajemy jej tyle samo, co pietruszki.
O, kolendra ma delikatniejsze łodyżki, więc odkroję tylko te miejsca, które przechodzą w korzenie, a resztę posiekam.
A ja myślę, że jednak nie będziemy robić tego tak, jak zrobiła to Jola. Wrzucimy do miksera z powrotem bób i wrzucimy zieleninę.
Wiecie, tak, wszystko jest dowolne. Możecie zrobić to tak, możecie zrobić to inaczej. Gdybyśmy teraz dorzucili do już zmiksowanych nasion bobu taką tylko pokrojoną kolendrę, pietruszkę i miętę, byłyby większe kawałki zieleniny i większa szansa na to, że falafele może trochę się rozpadną, ale bardziej wyczuwalibyśmy smak ziół i jeszcze mięta. Z mięty odłóż jedną, dwie gałązki do sosu, do dekoracji. O, ta może być do sosu. Wybierz sobie, która będzie ładniejsza. To jest mięta duża, ogrodowa, o bardzo silnych łodygach. Też ich nie zostawimy, nie dołożymy.
Trafią do kompostownika.
Tak jak wszystkie zielone części roślin, których nie wykorzystujemy do jedzenia. I mamy poczucie, że one wtedy służą temu, żebyśmy mieli zdrowsze jedzenie później. Dorzucimy również przyprawy, mielone ziarno kolendry, mielony kumin i chili, żeby falafele były ostre. Oczywiście sól, gdyż muszą być również słone. I całość zamykamy i miksujemy.
Przekładamy do miski naszą piękną, pachnącą zieloną masę.
I tak kolendra się dobrze nie zmiksowała i mięta.
Ale to dobrze, nie będzie miazgi.
Żeby ta masa dobrze się skleiła, potrzebujemy siemienia.
Lnianego, odtłuszczonego, takiego, które kupicie już gotowe w aptece lub w sklepie zielarskim. Oczywiście także możecie sami zmiksować swoje siemię lniane, ale wtedy powinniście dodać go troszeczkę więcej. Takie odtłuszczone lepiej się lepi, a jeśli ktoś myśli, że pełne ziarno zmiksowane ma kwas omega i tak dalej, i tak dalej, to tutaj do czasu smażenia.
Ma. Do czasu smażenia, dokładnie.
O!
O, już widzimy, że jest olej nagrzany. Kawałeczek mi spadł, więc szybko dodajemy teraz mąkę ryżową. I zobaczcie, zaczyna się już masa robić trochę bardziej zwarta. Jeszcze chwileczkę poczekamy, żeby się wszystkie składniki połączyły. Masa gotowa.
I nasze falafele będziemy lepić za pomocą takiej gałkownicy do lodów, która ma silikonową górę. Oczywiście ci, którzy lepią falafele i smażą zawodowo, mają do tego specjalne przyrządy.
Ja też mam specjalne przyrządy, palce zwilżone.
Wyciskamy, troszkę wyrównujemy brzegi i gotowe.
Słuchajcie, ale naprawdę nie musicie mieć takiej łyżki, żeby zrobić falafele. Zobaczcie, naprawdę to super idzie. Po prostu ręce zwilżone, kuleczka, lekko spłaszczona I też macie ładnego falafela. Zaczynamy od tych większych, mirkowych.
Zanim zaczniemy smażenie, włączamy okap, żeby się nie dymiło.
Oleju oczywiście na patelni musi być dużo. I można jeszcze tak z wierzchu troszeczkę polewać, żeby falafele się zamknęły, żeby się nie rozpuszczały.
Chyba że będziecie to robić w garnku i wtedy wszystko będzie zanurzone od razu. Tak się powinno robić fachowo.
Ale tak jest równie dobrze. Ja przewrócę w trakcie, żeby tą strukturę zewnętrzną ładnie zamknąć. I pamiętajcie, falafele nie mogą smażyć się w zbyt mocno rozgrzanym oleju, gdyż wtedy będą paliły się z zewnątrz, a w środku pozostaną surowe. Ale jeżeli dacie olej zbyt słabo nagrzany, wtedy będą się rozpadać, nie zamkną się i w środku będzie tłusta miazga.
A nie, o to nam chodzi. Zabieramy się za przygotowanie sosu, ponieważ sam falafel to nie wszystko. Pasta tahini o bardzo orzechowym, pysznym i wschodnim smaku. Dodajemy do niej sól kamienna zmiksowana, żeby łatwiej się rozpuszczała, i zmielony pieprz czarny. Mieszamy. Następnie dodajemy jogurt wegański. Jest to jogurt kokosowy, ponieważ ten najłatwiej dostać w sklepach.
Poza tym kokosowy smak fajnie będzie pasować do tahini, a oprócz tego kokos jest lekko słodki i przełamie tą wytrawność sezamu. I zobaczcie, co się dzieje. Dodajemy coś wilgotnego do pasty sezamowej i konsystencja zaczyna gęstnieć. Tak to jest. Sezam w ten sposób właśnie się zachowuje, zmielony. I oczywiście chcemy, żeby ten sos miał fajny wschodni smak. I czego nam jeszcze brakuje?
Cytryna. Rolujemy,
To oczywiście sparzona i wymyta.
żeby była soczysta. Zanim ją przekroimy i wyciśniemy z niej sok, ocieramy z niej skórkę. Tej skórki użyjemy z około połowy cytryny. Nie no, po prostu uwielbiam zapach skórki z cytryny.
I może to nie jest tradycyjne akurat.
Ale co w naszej kuchni jest tradycyjne?
I wiecie, naszym zdaniem skórka z cytryny fantastycznie pasuje do sezamu i jogurtu.
Wyciskamy. Użyjemy soku z połowy cytryny.
Żeby sos nie był zbyt kwaśny.
To jest tak mniej więcej 50 ml. Dolewamy, mieszamy i gotowe.
I sos zaczyna mieć już właściwą konsystencję. A jaki ma smak?
Mi więcej.
Taki. <laughs>
Wyśmienity. Wyśmienity.
Czuć tahini, czuć cytrynę i delikatnie czuć kokos. Bardzo delikatnie.
I czuć jeszcze skórkę cytrynową. Pierwsze falafele są już gotowe. Odłożymy je na deskę.
Sos nalewamy na talerz. Dużo sosu.
Przy takich falafelach zrobionych z świeżego, niesuszonego bobu nie musimy się przejmować, czy one są tak naprawdę do końca przesmażone, gdyż taki świeży bób możemy również tak.
Można jeść na surową. Smażymy następne falafele i aby było smacznie i kolorowo, potrzebujemy jeszcze granata. Odkrawamy górę.
On doda takiej fajnej cierpkości, słodyczy i kwasu.
Odcinamy dół. Nacinamy tutaj segmentami.
Ja myślę, że nacinamy gdziekolwiek. Chodzi.
Nie, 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 to jest specjalna szkoła. I w tym momencie dobieramy się do owoców. Odkładamy na bok, układamy falafele, kruszymy na to owoce granatu, dekorujemy miętą. Możemy dodać jeszcze cytryny i gotowe.
Tych, którzy Gdynię mają po drodze, zapraszamy na warsztaty kulinarne oraz do naszego bistro. A tych, którzy mają do nas daleko, być może zainteresuje nasz sklep internetowy.
A na ateliersmaku.pl znajdziecie dokładny przepis oraz informacje o terminach warsztatów kulinarnych.
No i ja zrobiłam swój konkurencyjny talerz i jeszcze pochlapałam obydwa talerze odrobiną sosu po wierzchu, bo mi się tak podobało. I już.
Smacznego i na zdrowie. Oczywiście możecie to zjeść z tortillą, ale tortillę przygotujemy dla Was za jakiś czas. Także wróćcie do tego przepisu za jakiś czas.
Albo z pitą. Z tortillą, z pitą też przygotujemy.
Mamy pitę?
Nie, jeszcze nie.
Też przygotujemy.
Też przygotujemy. Jeszcze raz smacznego i na zdrowie.
I na zdrowie.